I witajcie ponownie na kanale Odynce kropka p l. Jest godzina piąta pięćdziesiąt rano, sobota. Zmierzam w stronę Adamowic, Rybnika, na poszukiwania z kierownikiem Arkadiuszem. Messerschmitt, Żelazny Krzyż i Mauser to były znalezione rzeczy. Jak zwykle mnie przytrzymały kolejowe sprawy tutaj. Przypadek, ale już chyba po wszystkim. Zanim jednak przejdziemy do poszukiwań, trochę historii podczas odprawy, a więc z raportów radzieckich można wyczytać, że dwunastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w okolicach wsi Adamowice w województwie śląskim zostały zestrzelone dwie maszyny i niedawno obie te maszyny zostały odnalezione przez Śląską Grupę Eksploracyjną, którą reprezentuje między innymi właśnie kierownik Arkadiusz, i wspólnie dzisiaj również ze Stowarzyszeniem Galicja oraz Rudawa będziemy poszukiwać dalszych znalezisk, a więc sprawdźmy, co czai się w pobliskich lasach. No i słuchajcie, odprawa już była. Arkadiusz pokazał, co gdzie tutaj znaleziono, tak jak było na plakacie. W tamtym rejonie Żelazny Krzyż od Odyna. Tutaj jak będziemy skręcać w tą stronę, to Messerschmitt. Chyba w odcinku Hat-Trick Odyńców było fajne znalezisko, fragmenty z pulpitu samolotu, a z tej strony był Mauser. Także każdy może wybrać swoją ścieżkę kariery, jakby to powiedzieli w korporacji.
W momencie, kiedy szukasz depozytów, nie wiem, broni, faktycznie szczątków samolotu, korzystałbym z częstotliwości od cztery cztery, czyli tak od zakresu, do ośmiu kiloherców około.
Mhm.
Szukając monet, jeśli chcesz szukać depozytów, jeśli szukasz na przykład, nie wiem, elementów średniej wielkości, mniejszych, korzystaj z częstotliwości około od dziesięciu do około czternastu kiloherców.
Czyli często, no, tak. Mhm, mhm. No rozumiem.
Natomiast jeśli szukasz mniejszej drobnicy, korzystaj z wyższych częstotliwości, więc w granicach szesnastu do osiemnastu kiloherców.
Mhm.
Reakcji na kamienie magnetyczne nie będę tłumaczył, bo to jest przesunięcie skali.
Nie, no, to tak.
Ja i tak chodzę na zero, także to jest w ogóle zupełnie inny temat na parę godzin. Za daleko zjechałeś. Idziemy poprzez jeszcze maskowanie. Na początek filtry gruntu. To jest szybkość detektora, szybkość przemiatania sondą. W momencie, kiedy szukasz dużych obiektów i chcesz, żeby detektor sięgnął głębiej, potrzebujesz wolniej machać i filtr gruntu ustawić jak najniżej.
Mhm. Tak.
W momencie, kiedy masz teren zaśmiecony na przykład, szybko przemiatasz, szybko ustawiasz filtr gruntu i ten detektor jest o wiele szybszy, płytszy, ale lepiej separuje.
Mhm. Rozumiem.
Maskowanie. Maskowania użyjesz w momencie, kiedy, znaczy maskowanie jest to funkcja, która ci może zamaskować jakiś część gruntu. Szukając depozytów, ustawiasz wysoko, na przykład od pięciu do ośmiu, bo on zamaskuje ci część, część gruntu, żeby się pozbyć tych gwoździ małych na przykład, które są na wierzchu.
Tak. Mhm, no rozumiem.
Jeśli szukasz drobnicy, ustawiasz zero albo jeden, żeby właśnie widział wszystko.
No i ATREX został, jakby powiedziała młodzież, wyjaśniony. No i teraz czas ruszać w teren, chociaż pogoda średnia, to jednak liczy się wypad.
Przyszedłem się poruszać, a nie znaleźć skarby. Gdzie tu jest?
Czyli kierownik Arkadiusz się nie zainspirował.
No.
No bo Tomek mówi, że chce tylko folię znaleźć tutaj.
Tak, czym?
Ja cię podrzucę i jedź do domu.
Już chcesz się mnie pozbyć, ty dziku jeden tej.
Pokaż, na co cię stać.
Pierwszy, pierwszy śmieć? To jest żelazo. Płaskie żelazo, dało sygnał w kolor. Łuska.
Jaka, jaka mów?
Nie wiem jak.
Numer seryjny. Nie ma?
Numer seryjny. Zawór do wody. Z kibla na przykład taki.
Mamy sygnał żelazny. Może jakieś przyrządy z kokpitu?
Nie spodziewaliśmy się niczego innego.
Czy jednak z kokpitu?
Trzeba zakopywać swoje dziurki po sobie. Jeszcze. Nic nie było. Nie było ingerencji człowieka. Tu mieliśmy punkt zbiórki. Przeszliśmy tu, tu zaczęliśmy poszukiwania. I tak jak Arek wspominał na tej mapie, to mamy oddziały leśne. No, będzie? O, pięćset sześćdziesiąt A, pięćset sześćdziesiąt, pięćset pięćdziesiąt dziewięć, pięćset pięćdziesiąt osiem, pięćset pięćdziesiąt siedem. I ta zielona linia, która tu jest, oddziela nadleśnictwa.
Z granicy.
Tu są Rudy Raciborskie, tu jest Rybnik. Także dalej widać, że jesteśmy w zgodzie. Tylko musimy tutaj to przełamanie, żeby tu nie wyjść na, nie na to nadleśnictwo. Także musimy się trzymać bliż, bliżej lewej strony. To mamy talerzyk z dziurką. Wygląda jak duża podkładka pod coś.
Podkładka. No, no to znaczy, że nie pod byle co.
Może pod kokpit z samolotu.
Nie, to już było.
I tu było nakrętki. To te regulacje, co jest na wiewu na przykład.
Tak?
Tak myślę.
A więc tak.
Zobaczymy.
A więc jednak dzisiaj muszę puścić co? Lotto?
To jest moja podkowa.
Ale ja ją nagrałem pięknie, piękne ujęcie mi się udało, takie super.
Ale jest cała, nie jest pęknięta.
No. Znalezisko dnia na razie.
Wyczyszczę i powieszę w domu.
Mówisz, że trafiło się coś większego?
No, po pseudostatyce słychać. I sygnał się utrzymuje. Odtąd dotąd.
To tu może jakiś oryginalny kolor zielony, co nie został zjedzony. Tu troszkę przenika zielony, tu troszkę zielony przenika.
Hmm.
No ale krawędzie są bardzo równe, nie? To... I dosyć gruba jest ta blacha.
Czyli masz już siekierkę, podkówkę i trójkąt iluminatów, którzy kontrolują przemysł muzyczny.
Samolot.
I mamy coś wyjątkowego.
Lotka z moździerzy jakiejś.
O kurde, to będzie do kolekcji tam.
Do kolekcji, do sklepu.
Do naszej piask... Piękne, piękne dzieło sztuki przemysłowej. Waży troszkę. Chyba trzeba iść się zrzucić, nie?
No za chwilkę pójdziemy.
To przy aucie leży coś podobnego, tylko że te lotki są jakby takie.
Tylko że większe.
Mówisz, że kilogram jest to złoty trzydzieści mam.
No, złoty trzydzieści w ręce.
A tutaj jest chyba troszkę więcej.
Patrz to mam, dla przyrównania. Co żeśmy znaleźli my? <laughs>
O kurde, tutaj to jest dopiero sztuka. To dzisiaj będzie fajnie. Dopiero dziewiąta.
Podkowę zostawiam, nie wrzucam jej tu, bo mi ktoś ją zajuma.
To ja jadę do piekarni, jakiejś lokalnej piekarni po bułeczki. Jest prawie dziesiąta, czyli pół godziny jeszcze niecałe do tej przerwy, co kierownik Arkadiusz wyznaczył. Ja jadę do piekarni, sobie kupić jakieś świeże pieczywko do naszej wyżerki. No i pogoda już nie jest taka różowa, jak jeszcze godzinkę, pół godzinki temu. Także neta nie ma, także będę musiał gdzieś się zatrzymać i poszukać, gdzie tu jest owa piekarnia. I trafiłem do piekarni w miejscowości Raszczyce. Jakoś się tam z panią dogadaliśmy, dogodoliśmy. <laughs> Jakoś to było. Tak to jest, jak gorol jedzie <laughs> daleko za Brynicę. Jak takie zgromadzenie, to chyba obietnice Arka się ziściły.
Nie moje, twoje.
A co ja obiecałem?
No właśnie nie wiem.
Przywiozłem ci wodę.
Dziękuję. Kacjarek srebrny. I raz, dwa, trzy, cztery. Feningi tysiąc osiemset. Łuski, jakieś P R L, wiatrak. I tu jest jakiś przełącznik ładny z jakimś numerkiem samolotu.
I oto przed nami epoka nitów. Czyli kawałek co poszycia, nie?
No coś, jakieś poszycie samolotu. Jest tego, widzisz, tutaj masę fajne nity.
O, takie ładne.
Mm.
To się...
Tam farba jest jeszcze?
No byłoby tam taka etaży, no w środku może być tak się, się wiesz, za...
No właśnie.
Dulux, no. Teraz będziemy malować sklep.
Magnat.
Jak widzieliście po pierwszej części poszukiwań, nawet całkiem dużo rzeczy powychodziło z różnych tematów.
Ale krz... S... Jak? Co?
Konserwen. Kronen Glass.
Tak, tak, ale e, to...
To jest jakiś korona i S G?
Śląska Grupa Eksploracyjna.
<laughs>
<laughs> To byli protoplaści.
Brakuje tego. Tak.
No tego tam było pełno.
No, tam by trzeba było richtig zrobić poszukiwania na, tylko na tym miejscu i wyzbierać to wszystko. To by było najlepiej.
ODYN będzie mieć na wyprawę.
O, tak. Prezydent kiedy ma urodziny?
Późno.
Późno.
Mm, w październiku.
To już miał. Bo to wygląda mi na wojskowy. Czekaj. Nie wiem coś, ale zobaczymy, czy jest z Messerschmitta jakiś przełącznik z napisami, się to zidentyfikuje, co to jest. P R L, trochę fenioli niemieckich, jakieś kuleczka, kawałek łyżki, cała łyżka, P R L, łódka i to wszystko. I to wszystko.
Dobrze. Że taki plan ogólny i widzimy się gdzie? Pod Radomskiem następnym razem. Czy gdzieś tam będzie informacja niedługo. Może będzie, może nie. Jest dwa dni po poszukiwaniach. Jadę do sklepu, jest prawie godzina ósma. Dzisiaj zaczynamy remoncik. Także trzy tygodnie przed nami. Stare regały już zostały wyniesione. No i odsłoniły się tu, tu ekskluzywna boazeria. I zaczynamy dzisiaj roboty, a ja zaczynam jednocześnie, tak się złożyło akurat, w sumie przypadkowo nieplanowane. Zaczynamy dietki, tak jak kiedyś. Muszę młodego gonić, bo już dwanaście kilo zszedł na swoich dietkach. A ODYN pewnie wróci też chudszy i jeszcze bardziej opalony, nie? Bo w Chorwacji trochę więcej słońca. Remont się zaczął, będą z tego jakieś może vlogi raz na tydzień, bo to tak potrwa może cały projekt z trzy tygodnie. Mam nadzieję nie dłużej. No i co? Odyniec senior przyjechał, zgrywa się materiał. No i na dzień dzisiejszy boazeria. Czy co to było? Jak to nazwać w ogóle? Prawie cała...
To jest siding?
Panele, panele.
Panele. A siding to jest na zewnątrz.
No, no to słyszycie, co to jest? Zostało jeszcze przy klimatyzacji. Remont kicia wyczuła, nie? Tak jak dwa lata temu też przyszła. No i właśnie tak mamy podsumowanie po e, godzinie tutaj zdejmowania tych paneli, boazerii czy czegoś. Także Na bułki, na bułki styknie. A więc były i znaleziska z lasu, i spod boazerii, czy spod paneli zwał jak zwał. Piątek, który był wczoraj, był bardzo deszczowy, bardzo niefajny, chyba najbrzydszy dzień w tym roku jak dotychczas. Dzisiaj sobota, początek okresu świątecznego, może będzie trochę więcej słońca, oby tak było. U nas będą w niedzielę i w lany poniedziałek jakieś filmy, z trzy cztery filmy na różnych tam kanałach, tak żeby było co oglądać. To jakby ktoś się trochę nudził, to może zajrzeć w niedzielę i w poniedziałek. Natomiast w najbliższym czasie, o właśnie w poniedziałek, mamy mały mini zlocik połączony z mini poszukiwaniami. Jeszcze tam nie byłem, więc nie wiem, co tam będzie. Z tego też będzie jakiś materiał. No i to by było w ten sobotni poranek. To wszystko. Trzymajcie się. Cześć!